Hej, dzisiaj temat redukcji, a konkretnie chciałbym pomówić o utrzymaniu masy mięśniowej, która jest kluczowa dla sportowców, wiadomo, do utrzymania siły, później dalej szybkości, skoczności. Wiele umiejętności motorycznych jakby wywodzi się od siły i masa mięśniowa również będzie wpływała na poziom siły, a więc jeśli będziemy tracić masę mięśniową, będziemy również pogarszać nasz performance na wielu płaszczyznach. Tak więc nie chcemy tego, nie chcemy również zwalniać naszego metabolizmu poprzez to, że tracimy masę mięśniową, bo musimy wiedzieć, że masa mięśniowa ogólnie jest bardzo aktywna metabolicznie, czyli jest 3 razy bardziej energochłonna niż tkanka tłuszczowa i to możemy sobie porównać nawet do samochodów, w których mamy na przykład samochód szybki, wygodny i kosztuje on po prostu więcej niż samochód, który jest, nie wiem, na gaz, jest stary i generalnie niewygodny i wolny i jego utrzymanie jakby jest dużo niższe. Tak jest tak samo z naszą tkanką mięśniową i tkanką tłuszczową. I nasz organizm nie chce de facto, gdy ma mało kalorii i w przypadku osób, które mają mało pieniędzy, nie chce utrzymać drogiego samochodu tylko dlatego, że jest szybki i jest fajny, bo woli mieć coś tańszego i po prostu utrzymać się przy życiu. I tak to działa również w naszym przypadku. Nasz organizm chce w przypadku zbyt niskiej kaloryki, źle przeprowadzonej redukcji, chce obcinać koszty i chce pozbywać się luksusowych dóbr, jaką jest właśnie masa mięśniowa. I naszym zadaniem jest tak przeprowadzić redukcję, żeby nasz organizm jak najmniej czerpał z masy mięśniowej, z tego luksusowego dobra, który zapewnia nam odpowiedni performance, zapewnia nam siłę, zapewnia nam szybkość, zapewnia nam witalność i ogólnie prawidłowy rozwój na wielu płaszczyznach. Tak więc tutaj podstawowym zabiegiem jest nie pójście w dużej ilości cardio, w długie wybiegania, co ma w przypadku wielu sportowców miejsce, tylko wprowadzenie bardziej intensywnych jednostek, gdzie mamy interwały, z drugiej strony mamy intensywne jednostki, które zawierają duże ciężary, które tak naprawdę będą ciągle bodźcować naszą masę mięśniową do wzrostu siły. I de facto może nie zanotujemy wzrostu siły, ale sam ten bodziec sprawi, że ją przynajmniej utrzymamy i będzie to kluczowe do tego, żeby nasz organizm nie chciał tracić tej masy mięśniowej, a wręcz ją zachować, czy nawet rozbudowywać, co również może mieć miejsce podczas redukcji. I jakby nie jest to proces skreślony i Tak jak mówię, jest to możliwe, by rozwijać masę mięśniową, tylko jakby ważny jest odpowiedni bodziec. I tutaj intensywny trening, niezbyt długi, dlatego że im większa objętość treningowa, tym będzie wyższy kortyzol. I w przypadku osób naturalnych będzie to miało bardzo duży wpływ do tego, żeby tracić właśnie tą masę mięśniową, dlatego że kortyzol będzie działał katabolicznie dla naszego organizmu, będzie jednocześnie obniżał gdzieś tam testosteron i wprowadzenie zbyt długich jednostek treningowych może się okazać wyniszczające dla tej masy mięśniowej, a nie pozytywne, jakby wiele osób myślało, że będzie zwiększało ciągle objętość, ilość serii, ilość ćwiczeń i de facto u osób naturalnych, tak jak mówię, może to prowadzić do negatywnych konsekwencji. W przypadku osób na dopingu sprawa wygląda inaczej, dlatego że kortyzol jest nisko przez wysoki testosteron i jakby ten problem gdzieś tam ich po części omija, choć nie do końca, bo też tutaj przesadny trening będzie również negatywnie rzutował na cały nasz organizm. Więc to, co chcemy zrobić, to wprowadzić przede wszystkim jednostki, gdzie będziemy mieli nakierowanie stricte na budowanie siły. Będziemy chcieli jednostki, które będą gdzieś tam stymulować również hipertrofię, czyli nieco wyższe zakresy powtórzeń. Będą oczywiście jednostki bardziej objętościowe, czyli jakieś dłuższe biegi, czy jakieś cardio. Jeśli korzystasz z jakichś bardzo długich jednostek treningowych, no to polecam tutaj wrzucić sobie jakiś antykatabolik w trakcie takich jednostek, dlatego że pozwoli on obniżyć poziom kortyzolu i nie windować go aż tak mocno przede wszystkim. Ja na przykład wrzucam EAA w połączeniu z jakąś tam kreatyną w trakcie właśnie jednostki powyżej tam gdzieś godziny, dlatego że widzę, że mój organizm po prostu lepiej na to reaguje, czyli nie czuję się tak zmęczony, po prostu odczuwam mniejsze ingerencje kortyzolu. Tak znam już swój organizm, że wyczuwam po prostu, kiedy on się wydziela nadmiernie, kiedy jest on optymalny i kiedy mój trening nie jest przesadnie przeładowany. Także wprowadzenie shake'ów intra-workout będzie tutaj bardzo pomocne, szczególnie dla osób, które właśnie długotrwale trenują, czy przygotowują się do jakichś maratonów, czy mają po prostu długie jednostki treningowe. Aczkolwiek w większości przypadków polecałbym mimo wszystko oprzeć o krótsze jednostki, bardziej intensywne. Jeśli chodzi o spalanie tłuszczu, tutaj bym poszedł w interwał, w hity, w tabaty, czyli coś, co będzie de facto pozytywnie wpływało z jednej strony na bodźce dla masy mięśniowej, czyli jakieś padnij powstań, biegi bokserskie, jakieś podciągania dynamiczne, pompki, brzuszki i tak dalej. To wszystko jest bodziec dla masy mięśniowej, a przynajmniej bodziec do Nie spalania jej, które podkręcają EPOC, czyli tą powysiłkową konsumpcję tlenu i jednocześnie dają nam fajny bodziec dla metabolizmu. I o to w tym chodzi, żeby nie przesadzać z tymi jednostkami treningowymi, a żeby one były maksymalnie skondensowane i dawały nam jak najwięcej wartości i były efektywne. Jeśli chodzi o dietę, tutaj warto pójść modelem nieliniowym, czyli de facto jeśli patrzeć na nasze ciało, to wydawałoby się, że to jest matematyka, bo skoro obetniemy więcej kalorii, to schudniemy więcej, jeśli stanie nam waga, to znowu obetniemy kalorii, ale nasze ciało to nie jest matematyka, dlatego że procesy fizjologiczne, które zachodzą w naszym organizmie, będą się adaptować do tego, co tak naprawdę dzieje się na zewnątrz, czyli jeśli dajemy zbyt mało kalorii i nasz organizm będzie obniżać na przykład poziom leptyny, czyli hormonu sytości, to będzie to negatywnie rzutowało na nasz metabolizm, będzie to miało wpływ na to, jak będziemy funkcjonować, czyli zwolni naszą przemianę materii poprzez to, że będzie nam dyktował, żebyśmy się mniej ruszali, czyli nasz mózg będzie chciał oszczędzać energię i nie będziesz szedł na przykład gdzieś po schodach, tylko wybierzesz windę, nie pójdziesz ze znajomymi, tylko wolisz posiedzieć w chacie wieczorem i takie po prostu oszczędzanie energii również będzie wpływało negatywnie na metabolizm. I tutaj fajnie pójść modelem właśnie z rotacją, czyli dni, gdzie mamy więcej aktywności, mamy cięższe treningi, dodawać węglowodanów, które będą pozytywnie wpływały na właśnie poziom leptyny, czyli 3 dni wysokich węglowodanów będzie już wystarczającym bodźcem dla naszych hormonów sytości, dla naszej insuliny, do właśnie tego antykatabolicznego działania, które jest dla nas kluczowe, jeśli właśnie chcemy zadbać o tą masę mięśniową podczas redukcji. Tutaj doskonałym narzędziem będzie te właśnie zwiększanie okresowe kalorii, pod tym kątem również, że będziemy się lepiej regenerować, lepiej spać, będziemy mieli więcej energii na treningu, a więc te treningi będą efektywniejsze, damy z siebie więcej, bardziej podkręcimy metabolizm, będzie to nakręcało jakby taką pozytywną spiralę do tego, aby ta redukcja była właściwie przeprowadzona. W momencie jednak, gdy ktoś po prostu się głodzi, jest na stałej podaży kalorycznej, która jest co chwilę obcinana, no to de facto będzie miał gorszą jakość treningu, gorszą jakość snu, gorsze samopoczucie, jakieś spadki energii wywołane tym, że organizm po prostu będzie przechodził w tryb jakiegoś tam oszczędzania, czy po prostu nawet w tryb jakiegoś zagrożenia życia, co no zawsze się kończy tym, że będzie się buntował, a więc bzdurnym jest pojęciem to, że nasze ciało to matematyka i wystarczy mieć deficyt kaloryczny i się zawsze będzie chudnąć. Nie, to są bardziej złożone procesy, dlatego chciałbym je omówić na moim szkoleniu. Wszystko od powiedzmy elementów podstawowych po te zaawansowane, które doprowadzą ciało do ekstremalnej formy. Tak więc jeśli interesuje Cię ten temat, to koniecznie zapisz się na szkolenie i widzimy się na miejscu. Piona.